Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył przerabiania ubrań i jest przez Was naprawdę długo już wyczekiwany. Dostawałam cały czas prośby o to, żeby nagrać taki film. Także jestem, przygotowałam dla Was kilka naprawdę prostych, ale moim zdaniem efektownych D I Y i będziecie mogli w ten sposób przerobić ubrania, które macie już w domu. Bez nie wiadomo jak wymyślnych przedmiotów, drogich akcesoriów, także mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Chciałabym jeszcze tylko przypomnieć o konkursie, który aktualnie trwa na moim Instagramie. Do wygrania jest świetna paleta, nic nie trzeba udostępniać, wystarczy mnie tam zaobserwować. Zapraszam, a teraz już nie ma co przedłużać. Lecimy z odcinkiem. Pierwsze D I Y polega na przerobieniu czarnego, spranego t-shirtu. W tym przypadku jest to t-shirt z grafiką. Uważam, że właśnie na takiej bluzce efekt jest najlepszy. To jest bardzo dobre D I Y w momencie, w którym macie t-shirt, który już jest sprany, zużyty, nie nadaje się do mm, noszenia za bardzo, bo wygląda po prostu nieelegancko. E, także tutaj mamy metodę, która sprawi, e, że zyska on nowe życie. Co robimy, to korzystamy z metody tie-dye, którą Wam już kiedyś przedstawiałam, tylko tym razem nie będziemy używać kolorowych barwników, a wybielacza. Wybielacz tego typu znajdziecie w większości supermarketów, sklepów. Ja swój kupiłam w Intermarché. Zaczynamy od rozłożenia bluzki, następnie, słuchajcie, bierzemy widelec lub palce, przykładamy w centralnej części bluzki, następnie zaczynamy kręcić, tworząc tak zwanego ślimaka. Kolejnym krokiem jest związanie całości. Jak widzicie, ja tutaj posługuję się gumkami recepturkami, które myślę, że większość z Was tak samo ma już w domu. Przenosimy się na zewnątrz, przelewamy wybielacz do butelki z atomizerem, tak aby móc spryskiwać bluzkę. Kolejnym krokiem jest, słuchajcie, spryskiwanie bluzki z jednej i z drugiej strony. Tutaj możecie zobaczyć, jak szybko ta bluzka się wybiela. To jest po prostu tak satysfakcjonujące dla wzroku, gdy ten kolor staje się coraz jaśniejszy i coraz jaśniejszy. Po odczekaniu dosłownie chwili rozwiązałam t-shirt i okazało się, że niestety tych przebarwień jest zbyt mało. Cały proces został przeze mnie powtórzony i gdy uznałam, że bluzka jest już wystarczająco jasna, to przeniosłam się do łazienki. T-shirt dokładnie przepłukałam zimną wodą, aby cała bluzka się po prostu nie rozjaśniła, tylko żeby jednak zachować ten kontrast. Kolejnym krokiem było oczywiście wypranie jej i tutaj pamiętajcie o tym, żeby wyprać bluzkę samą, <laughs> bez innych ubrań, bo jednak jest ryzyko, że coś jeszcze może się zmienić, coś możemy po prostu popsuć. I tak pierwsze D I Y jest gotowe. Powiem Wam, że jestem z niego naprawdę zadowolona, ponieważ ten t-shirt wygląda teraz dużo ciekawiej. Widziałam też w internecie mnóstwo inspiracji na t-shirty tego typu. Uważam, że tył wyszedł, słuchajcie, najlepiej, jest bardzo efektowny, także jeżeli macie jakąś spraną, starą, czarną bluzkę, to polecam wykonać to D I Y. Przechodzimy do drugiej rzeczy, czyli do zwykłego czarnego t-shirtu. Jeżeli macie bluzkę, która po prostu Wam się znudziła i chcecie zrobić z niej letni crop top, taki wiązany z przodu. Zresztą taki krój jest ostatnio bardzo modny i mnóstwo marek wypuściło tego typu bluzki. Także co robimy, to kładziemy nasz czarny t-shirt, następnie znajdujemy środek bluzki na samym jej dole, przy dolnej krawędzi i wycinamy, słuchajcie, trójkąt idący od centralnej części bluzki na dole do obszaru przy dekolcie. Kolejnym krokiem jest pozbycie się obszytej części bluzki, zarówno tej, która znajduje się zazwyczaj dookoła szyi, jak i dolnych jej krawędzi. Żeby krawędzie wyglądały nieco lepiej, nie, nie były takie poszarpane, to po prostu bluzkę rozciągamy. Oczywiście możecie też ją podszyć, natomiast tutaj zakładamy, że te D I Y mają być proste do wykonania, więc tego nie zrobiłam. I tak bluzka jest gotowa. Ja tutaj akurat założyłam pod spód topik, ale oczywiście to jest y, opcjonalne. Dobrze, moi drodzy, lecimy do kolejnego D I Y. Tym razem postanowiłam przerobić mam jeansy, które chyba zresztą kiedyś z Wami przerabiałam, rozjaśniałam. E, z tym, że niestety poplamiłam je na dole błotem i to nie chce się doprać, więc stwierdziłam, że trzeba dać jeszcze jedną szansę. Aby to zrobić, najpierw zakładam na siebie spodnie i zaznaczam miejsca, w których chciałabym je obciąć. Następnie kładziemy spodnie na naszym obszarze roboczym i chwytamy za taśmę klejącą. Jak wiecie, ja w każdym praktycznie D I Y korzystam z taśmy klejącej, ponieważ jest ona niezastąpiona. Właśnie tą taśmą wyznaczamy granicę, dolną krawędź, po której potem będziemy ciąć. Następnie postanowiłam, że na tylnej kieszeni spodni wyszyjemy błyskawicę, także co robimy, to po pierwsze rysujemy szablon. I ja tutaj akurat skorzystałam z ołówka, natomiast jeżeli planujecie coś zrobić na na przykład czarnym materiale, to wtedy bardzo dobrze sprawdzi się kreda lub e, beżowa, jasna, cielista kredka do oczu. Widzicie, narysowałam wzór i przechodzimy do zabawy z muliną. Mulinę dostaniecie w większości pasmanterii, e, także tutaj nie będzie z tym raczej problemu. I zaczęłyśmy wyszywać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o technikę, to tutaj będziecie mogli mniej więcej zobaczyć, jak to robiłyśmy. Natomiast chciałabym zaznaczyć, że w opisie znajdziecie tutorial do tego, jak właśnie dokładnie wyszywać, jakie ruchy wykonywać. Tego typu tutoriali jest mnóstwo w internecie i mogą okazać się dla Was naprawdę bardzo, bardzo pomocne. D I Y jest gotowe, ja jestem naprawdę z tych spodni zadowolona i wiem, że będę w nich chodziła. Jedna wyszywana rzecz to zbyt mało, także czas na kolejną. Tym razem e, przerobimy zwykły biały t-shirt. Słuchajcie, warto zaopatrzyć się w tamborek, ponieważ on napina materiał. Jeżeli robimy coś na bawełnianej bluzce, To jest duża szansa, że niestety będzie nam się całość uginała, a taki tamborek zapewnia nam naprawdę mocne napięcie i dużo łatwiej się po prostu wyszywa. Kupiłam go w pasmanterii, także z tym też nie powinniście mieć żadnego problemu. I przechodzimy do wyszywania. Powstał motyw płaczącego oka. Niestety nie wyprałam t-shirtu przed pokazaniem Wam efektu po, ale po prostu już zależy mi na czasie, więc myślę, że akurat to mi wybaczycie. <laughs> Na sam koniec przychodzę z D I Y, które nie dotyczy rzeczy z lumpeksu, natomiast mówiłam o tym w filmie Idziemy razem na wyprzedaże, że przerobię razem z Wami bluzkę, zmienię delikatnie jej dekolt. Także teraz pokażę Wam szybciutko, jak to robię, bo było to naprawdę banalne i zajęło mi dosłownie dwie minuty. Chwyciłam za jedną warstwę białej muliny, bo akurat nie miałam białej nici. I jedyne co robimy, to ściskamy materiał w miejscu, w którym chcemy, aby było marszczenie. Następnie trzykrotnie, tak dla bezpieczeństwa, przeciągnęłam nitkę z igłą przez marszczenie i z tyłu bluzki wszystko związałam. I tak D I Y jest gotowe, ale moim zdaniem to jest fajny myk, jeżeli macie bluzkę z dekoltem, który Wam nie do końca odpowiada. Ja w tamtej czułam się gorzej, ponieważ mocno poszerzała moje ramiona, a jednak zmiana dekoltu już e, trochę to wszystko zmienia i niby niewielka różnica, a jednak dla mnie ogromna. I tak, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie mi znać, które D I Y podobało się Wam najbardziej. Jestem tego bardzo ciekawa. Przypominam o świetnym rozdaniu na moim Instagramie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!